Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wrócimy sobie do przeszłości i otworzymy dwa różne blisterki. Tutaj po lewej mamy wersję update'ową Champions League 14-15. Jedna karta limitowana w środku, 30 kart, polski blisterek. A po prawej stronie kolekcja Champions League 13-14, również polska wersja, a więc przypomnimy sobie, jak wyglądało to w tych edycjach. No i tutaj w update'cie mamy limitkę z Jacksonem Martinezem z Porto. A tutaj kto się chowa? Andrea Pirlo z Juventusu. Trzeba jeszcze odkleić, bo jest taśma. Ok, mamy to. Też 5 saszetek. Więc będziemy szukać Juventusu po tej stronie, a po tej FC Porto. W tej kolekcji do zebrania mieliśmy ile? 142 karty. Najrzadsze były Inventivenes, Ibra i Hazard. No i w pierwszej saszetce co my tutaj mamy? Round of 16 Basel. Z Realu Chicharito, Javier Hernandez. I jest Porto, Olivier Torres. Dodatkowo Mangala z Manchesteru City, Welbeck Arsenal i jeszcze raz Porto Fabiano. W tej kolekcji mieliśmy do zebrania 365 kart. Najrzadszymi były legendy, co 80 paczek, a później Top Mastery, co 23 paczki. Zobaczymy, czy uda się dzisiaj trafić takową rzadką kartę. No i też jest od razu na wstępie z Juventusu Claudio Marchisio. Następnie z Arsenalu Arteta, czyli obecny trener Arsenalu.
Cleverley z Manchesteru United, Deschacht Anderlecht i pięknie Top Master wpadł nam Frank Ribery z Bayernu. Rzadka karta. I Farfan z Schalke. A no teraz mi się przypomniało, dlaczego tyle tutaj Porto wpada, bo w update'cie była cała drużyna dodana. Rising Star Juan Quintero, Schalke Obazi, oficjalna piłka, Flamini Arsenal, Xhaka Basel i Kagawa Borussia Dortmund. Muslera Galatasaray, jest Juventus, Gianluigi Buffon, Sirigu Paris Saint-Germain, Ramos z Realu, Rising Star Leo Baptistao z Atletico i Paris Saint-Germain Javier Pastore. Key player Isco z Realu, Schalke Obazi, oficjalna piłka, Rafinha Barcelona, Javi Martinez Bayern i Morata z Juventusu. Papastopoulos Borussia Dortmund, Alejandro Dominguez Olympiakos, Hazard Chelsea, Paolo Cannavaro Napoli, Kießling fans favorite Bayer Leverkusen i Piatow Szachtar. Fans favorite Robben z Bayernu, Sami Khedira Real, Nacho Real, Cani Atletico, Papadopoulos Bayer Leverkusen i John Obi Mikel Chelsea. Musa CSKA Moskwa, Wiland Kopenhaga, Diego Lopez Real, Wernbloom CSKA Moskwa, Star Player Lima z Benfiki i Gaetan Bong z Olympiakosu.
No i zostają nam ostatnie saszetki po obu stronach. I pięknie mamy Magic Moment Bayer Leverkusen. Rzadka karta też. Bayern Round of 16. Tutaj ta popularna karta Adrenalin. Sandro Ramirez Barcelona, Rode Bayern i Ramirez Chelsea. Czyli zostajemy tutaj z trzema punktami. A po drugiej stronie Musa CSKA Moskwa, Luis Adriano Szachtar, Höwedes Schalke, Star Player Marek Hamšík Napoli, Kagawa Manchester United i Christensen Kopenhaga. Czyli zwycięstwo kolekcji update'owej. Trzy karty wpadły, a tutaj dwie. Najrzadszymi kartami po jednej stronie była karta Magic Moment, a po prawej Top Master Frank Ribery. Tęsknię, moi kochani, za tymi starymi kolekcjami. Bardzo mi się podobały, fajnie się je zbierało. Było zdecydowanie mniej kart limitowanych i można było to zebrać. No teraz już nie ma tak łatwo, ale jakoś sobie radzę. Także moi kochani, dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka i kart z tych kolekcji, jak Wam się podobają. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!